Dobrze. Powiedz mi, Olusiu, jak właśnie czujesz swoje serduszko? Dobra, nie musisz zaciskać, normalnie zamykasz oczka, to nie jest ważne. Skupiasz się na serduszku. Powiedz, jak pracuje serduszko? Wolno, szybko, równo, nierówno. Takie zwykłe rzeczy.
Wolno i wolno i tak jakby troszeczkę szybko.
Wolno? Dobrze. W takim razie teraz przyglądaj się jemu bardzo mocno. Ja policzę do trzech, a ty zaśniesz. I wejdziesz w taki głęboki sen hipnotyczny, taki bardzo błogi. Jeden, dwa, trzy. I śpisz. Wchodzisz głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze. Jesteś na najgłębszym poziomie snu hipnotycznego. Czujesz się tak błogo, tak ci jest dobrze, leżysz na swojej łące, na słoneczku. Rozejrzyj się dookoła i powiedz, jak wygląda twoja łąka. Są kwiatki, słońce świeci, czy są jakieś roślinki, zwierzątka, czy jest twój piesek z bajki. Wszystko zobacz, czy jest.
Widzę trawę,
A jaka ta trawa? Normalnie zielona, czy taka ładniejsza?
zielono jasno, widzę rzekę
Tak? Tak?
i słońce i, i jest, jest lekki wiatr.
Lekki wiatrek. Dobrze, wejdź do tej rzeki, bo jest bardzo ciepło, woda jest cieplutka i nie bój się, wejdź do tej wody, cały zanurz się i powiedz, jak leżysz pod wodą, jak ci się oddycha? Normalnie, czy masz jakieś trudności?
No,
Widzisz, że pod wodą się normalnie oddycha? Fajne, co?
przez chwilę mogę być pod wodą, ale już
Tak? Nie, nie, a możesz być dłużej. Bądź pod wodą całkiem, zaufaj sobie, że możesz normalnie oddychać. Zwróć uwagę, że oddychasz i wszystko jest dobrze, jest? Rozumiesz?
no.
Dobrze, jesteś pod wodą, sobie oddychasz, jest ci bardzo fajnie. Słuchaj, ta woda ma strukturę kryształu. Ciekłego kryształu. Ma potężną moc. Ta woda wnika teraz we wszystkie twoje ciała, zmysły, komóreczki, najmniejsze drobinki, we wszystko. Ona ma potężną moc. Ona wchodzi we wszystkie twoje cząstki i wypłukuje z nich strach, ból, choroby, takie niezrozumienie, strach, lęk, przede wszystkim te wszystkie emocje. I teraz zobacz, od nóg taka smuga odpływa. Jakiego koloru tych, tych wszystkich brudów, chorób i tego wszystkiego? Jaki to jest kolor?
Zielony.
Dobrze, poczekaj, aż niech to wszystko odpłynie z nóg i jak już będzie taka czysta woda z ciebie przepływała, to wtedy mi powiedz, dobra?
Mhm.
Dobrze. Przyglądaj się, pozwól, żeby wszystko z płuc zeszło, żeby wszystko zeszło z twoich ciał, wszystkie brudy, wszystkie syfy, tak to z kaszlu, żeby zeszło, z gardła. To wszystko, co się w szkole wydarzyło, ta choroba, która chciała cię zaatakować, czy coś. Teraz widzisz przy okazji to, co cię w szkole zaatakowało, co tam się wydarzyło.
No, chyba od komputerów.
Od komputerów? Dobrze, to teraz oczyść to. Oczyść to i wszystko to odrzuć od siebie. Wyczyść to całkiem. Nie może nic komputerów mieć na ciebie wpływ. Tak, żebyś był czysty i zdrowy, dobra? Masz potężną moc, jesteś teraz takim potężną istotą. Wszystko wyczyść, oddaj tym komputerom i powiedz, żeby to był ostatni raz. Po następny raz to was wszystkie powyłączam i nie będziecie działać. Rozumiecie to?
I tak są całe, i tak były już włączone.
Dobrze, w porządku, ale niech pamiętają, ty jesteś nietykalny, nie wolno cię ruszyć.
I, i nie działały.
Dobrze, w porządku. W takim razie teraz znowu leżysz w tej wodzie i powiedz, jak jeszcze jakieś brudy z ciebie schodzą, czy nie?
Nie.
Już jest, jesteś czysty? Teraz daję ci takie specjalne okulary i widzisz swoje ciało z zewnątrz, wewnątrz, każdą komórkę, widzisz umysł swój, widzisz mózg, wszystko i powiedz, czy jest wszystko dobrze.
Mhm.
Dobrze. Ja teraz zwiększam jeszcze twoją moc, twoją czystość, przejrzystość, wszystkie twoje ciała i zmysły synchronizuję na wszystkich poziomach, stajesz się dziesięć razy mocniejszy, tysiąc razy, biliard razy i w nieskończoność nieskończoności. Jesteś teraz potężną, mocną, zdrową, uśmiechniętą, wesołą istotką Olusiem. Jest tak? I tak jest. Teraz jeszcze zobacz, co tam u Oskarka w tych płucach, co go tak męczy, co to za choroba jest.
Nie.
Płuca, co tam w płucach, jak to widzisz? Tak jak widzisz, opowiedz.
Jakby, że czasami wychodzi bez e, mocnych, ciepłych ubrań i choruje.
Aha. A jak pije coś, to ma pić ciepłe czy zimne? Żeby nie zasilać choroby.
Czasami ma ciepłe, czasami zimne.
Aha.
Czasami...
Jak jest zdrowy, może sobie pić zimne, ale jak jest kaszle, chory, to ciepłe, tak?
Aha.
Dobrze. Dobrze, to napraw go, uzdrów go, żeby on był całkiem zdrowy.
Ogólnie.
U, pozabijaj wszystkie bakterie, u niego, u siebie, wszystkie pozabijaj, u dziadka pozabijaj bakterie, u babci pozabijaj bakterie, u taty, mamy, pasożyty, byty, diabły, łobuzy, wszystko. Teraz jesteś najmocniejszy na wszechświecie. Wszystkich wymorduj. Trudno, niestety trzeba się ich pozbyć gnoi. Wymorduj wszystko i spal do słoneczka, jak słoneczko spali, już niczego nie będzie, to mi powiedz.
Już.
Super, ja zabezpieczam i nikt ani nic już nie może w przestrzeni zakłócić. Powiedz, jak się teraz czujesz? Jak serduszko pracuje?
Średnio.
Co?
Dobrze.
Dobrze? Dobrze, to teraz zasypiasz snem hipnotycznym jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej i jeszcze wchodzisz na najgłębszy poziom, tak głęboki, jakim nigdy jeszcze nie byłeś, jesteś czystą świadomością. Powiedz, kim, czym jesteś, co się dzieje.
Widzę jakby wodę, jak piasek, słońce i widzę, jak obok jest kwiaty i łąka.
Dobrze, policzę do trzech, staniesz się tym wszystkim, co widzisz. Jeden, dwa, trzy. I jesteś teraz wszystkim. I wodą, i kwiatami, i łąką, ciepłem. Jesteś zapachem, jesteś radością, szczęściem, jesteś ziemią, wodą, wszystkim, powietrzem, absolutem, wszystkim jesteś i powiedz, kim jesteś.
Jestem słońcem, powietrzem, w ogóle całym ziemi.
Jakie to uczucie być wszystkim?
Nie za bardzo mega.
Nie za bardzo mega? A czym wolisz być?
Wolę być, e, wolę być tylko e, słońce, żeby było mi tylko ciepło.
Dobrze, to teraz łączysz się ze słoneczkiem i jest ci tak ciepło jak słoneczkowi, a słoneczkowi tak ciepło jak tobie. Jest tak?
Tak.
Dobrze, i tak zostaje. Policzę do trzech, wybudzisz i tak cały czas będzie. Jeden, dwa, trzy, jesteś tu i teraz.